Hej! Najczęściej rośliny rosną słabo, kiedy nie współpracujemy przy tworzeniu naszego ogrodu, przy tworzeniu naszych rabat z naturą. Pokażę dzisiaj, powiem dzisiaj o pięciu krokach do zdrowych roślin w ogrodzie. To będzie coś, na co mamy wpływ, bo są takie rzeczy, o których też powiem pod koniec, że nie mamy na to wpływu. Jakieś osobnicze cechy, indywidualne cechy odmian, różnych odmian roślin. Natomiast te pięć kroków, te pięć zasad, które wymienię, będą dotyczyły tego, na co mamy wpływ, jak my możemy wspomóc rośliny, żeby one zdrowo rosły, żeby nie chorowały, żeby były w dobrej kondycji, bo o to najbardziej tutaj będzie chodziło. Jakie to są kroki, które pomogą naszym kwiatom, naszym bylinom, naszym roślinom zdrowo rosnąć, zdrowo się rozwijać? Po pierwsze, polecałabym i rekomendowała bardzo, żeby poznać warunki mikroklimatu w tym miejscu, w którym będziecie te rośliny sadzić. Bo wiadomo, macie ogród, macie działkę, która z jednej strony może mieć rabaty, które są w słońcu, z drugiej strony może mieć rabaty, które są w cieniu. Gdzieś w okolicy domu mogą one być bardziej suche, bardziej nasłonecznione, bardziej taka patelnia, a w innym miejscu może być jakieś zastoisko wodne, więc takie rzeczy poznajemy najpierw. Nie lekceważmy tego, to jest zawsze pierwszy krok do tworzenia naszego ogrodu, żeby zacząć działać z tym, co mamy. Nie żyjemy, nie istniejemy i nasz ogród też nie istnieje w próżni. To jest pierwsza rzecz, to jest coś, co my mamy, to jest ten pewnik, który już jest, tego się nie da zlekceważyć, nie można zlekceważyć, więc na początku poznajemy, poznajemy nasz ogród, jaki on jest, jakie warunki na nim panują, gdzie jest słońce, gdzie jest półcień, jaki jest rodzaj gleby, czy to jest glina, czy to jest piach, to po prostu musimy wiedzieć, żeby w ogóle zacząć sadzić z powodzeniem nasze rośliny. Po drugie, wybieramy rośliny, które takie warunki, jakie my mamy w ogrodzie, jakie im oferujemy, są dla tych roślin super. Te rośliny się cieszą, że w takim ogrodzie mogą być. Wiadomo, każda roślina ozdobna powstała od jakiegoś przodka, który naturalnie rósł na dziko. <laughs> Dopiero człowiek wziął taką roślinkę, wyselekcjonował, jakieś cechy wyodrębnił, podkręcił ten kwiatek, żeby był większy, żeby był bardziej kolorowy, żeby liść był bardziej okazały. Natomiast jakiś praprzodek ma dzikie korzenie, prawda? I rósł w jakimś określonym miejscu. Czy to był las, czy to była sawanna. W różnych miejscach, w różnych środowiskach te rośliny rosły. I teraz wiedząc, co my mamy w swoim ogrodzie, czy my mamy tą glinę, piach, słońce czy cień na danej rabatce, to pod te warunki wybieramy takie rośliny, które tam same chcą rosnąć, którymi my się nie musimy w ogóle zajmować, które jak trafią w to miejsce, właściwa roślina we właściwe miejsce, to będą rosły jak chwasty, <laughs> będą zadowolone, radosne, rozprzestrzeniające się na boki, jeżeli to są akurat byliny.
I takie rośliny nie będą nam sprawiały problemu, nie będą też chorowały, będą w dobrej kondycji. Kolejna sprawa, trzecia, to sprawdzamy teraz, czy te rośliny, które wybieramy, nie dosyć, że pasują do mikroklimatu, ale pasują też do mrozoodporności, do strefy mrozoodporności, w której mieszkasz, ponieważ w Suwałkach będzie to inna strefa, na Pomorzu będzie to inna strefa mrozoodporności. Temperatury takie zimowe, mrozowe między Polską, tak, w samej Polsce znacząco się różnią od siebie. I jeżeli mieszkasz właśnie w tych Suwałkach na wschodzie Polski, w górach, gdzie ten klimat jest bardziej surowy, no to coś takiego jak mrozoodporność powinna zajmować Twoją uwagę. Także jeżeli chcesz sadzić rośliny bardziej egzotyczne, typu bambusy, bananowce, a mieszkasz nawet w zachodniej Polsce, no to jednak nie jest to klimat, który jest naturalny dla egzotycznych roślin, więc tutaj też sprawdzamy, czy te rośliny wymagają zimą jakiejś większej opieki. Moja rada jest taka, że jeżeli chcesz eksperymentować i sadzić rośliny z, ze strefy mrozoodporności, która nie odpowiada miejscu, w którym mieszkasz, w którym jest ten ogród, no to przynajmniej zadbaj o to, żeby posadzić te rośliny wiosną, żeby one miały cały tak jakby sezon, całe lato na to, żeby dobrze się ukorzenić, żeby no, mieć większą szansę na przeżycie tej zimy. Ważne tutaj także będzie to, żeby posadzić takie rośliny w zacisznym miejscu, gdzieś przy żywopłocie, przy mieszkaniu, przy budynku generalnie, bo to są zwykle takie miejsca troszkę cieplejsze w naszym ogrodzie, osłonięte, żeby te mroźne wiatry po tej roślince po prostu nie smagały. Kolejna kwestia, czwarta już, to jest taka, żeby przygotować grządkę, przygotować rabatkę, przygotować to miejsce, w którym te roślinki będą rosły. Co mam tutaj na myśli? W ogóle, <laughs> żeby tą rabatkę mieć, to jest ważne, czyli nie sadzić roślin w trawniku, wydzielić miejsce na rośliny ozdobne od trawnika. Pilnować tego, żeby ta trawa nie przerastała do tych roślin, no bo w ogóle jak to kosić, prawda? Będziemy chodzić pomiędzy tymi roślinkami, szturchać je kosiarką, no to nie o to chodzi. Rośliny poza wyjątkowymi sytuacjami, poza jakimiś soliterami, sadzimy na rabatach. Trawa na trawniku, rośliny ozdobne na rabaty. I poza tym, że oddzielamy te dwa miejsca od siebie, to zapewniamy tutaj dobre warunki tym roślinkom właśnie ozdobnym. Nie musi to absolutnie oznaczać tego, że my wymieniamy glebę, bo to <laughs> często jest takie jednoznaczne, tak, że dowozimy teraz humusu, dowozimy sobie jakieś gleby, która wydaje się być super ekstra, zastępujemy tą naszą, no bo nasza to przecież w ogóle najgorsza jest ze wszystkich. No niekoniecznie. Możemy tą swoją glebę uprawić, możemy wysiać tam jakiś poplon, albo po prostu możemy wysypać to kompostem, jeżeli mamy dostęp albo do swojego kompostu, albo nawet do takiego kompostu, który możemy kupić gdzieś workowanego. Kompost to jest kompost, to jest złoto ogrodników. Przygotowujemy grządkę tak, żeby te rośliny miały dobry start.
Metody typu no dig, czyli to, że sobie wykładamy kartonami, potem kompostem, czy też zrębkami przekompostowanymi, są super, jeżeli chodzi o byliny. Jeżeli chodzi o rośliny typu krzewy, drzewa, no to możemy sobie wyobrazić, że one mają dużo większy system korzeniowy niż byliny, no chociażby z tego powodu, że stabilnie musi ta roślinka stać, więc ten system korzeniowy będzie większy i takie nasypanie tam piętnastu centymetrów powiedzmy dobrej ziemi, tego kompostu czy przekompostowanych zrębek, no to nie łudźmy się, to nie wystarczy dla drzew czy dla krzewów. Dlatego w przypadku takich roślin większych, większych krzewów, większych drzew, ja jestem zwolenniczką tego, żeby bardzo zwracać uwagę na to, jaka jest gleba, czy to jest właśnie gliniasta, czy ona jest piaszczysta, jakie ma pH, ponieważ tak łatwo na, głęboko, na głębokość, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów w dół nie wymienimy tej gleby po całej szerokości gdzieś tam naszej rabatki. To już jest trochę dużo tej ziemi do wymiany, prawda? A zawsze, zawsze lepsza będzie ta, którą u siebie mamy, tak uważam. Więc w przypadku bylin, no powiedzmy, że jeżeli jest to rabata taka stricte bylinowa, to ja myślę, że samo takie prawidłowe założenie tej grządki wystarczy. Oczywiście tutaj patrzymy na to słońce, cień, natomiast no już ta gleba, jaka ona konkretnie jest, jakie ma pH, to nas aż tak bardzo może nie interesować w tym przypadku, ponieważ ten korzeń jest nie za duży, tak? On sobie poradzi z tą warstwą, powiedzmy wierzchnią dwudziestu centymetrów. Natomiast jak mamy większe rośliny na rabacie, rabata jest mieszana, to zwróciłabym po prostu uwagę na glebę i dobrała rośliny, które na takiej glebie lubią rosnąć. A uwierzcie mi, jest tyle roślin, jest takie mnóstwo roślin, że to nie jest żaden problem dobrać roślinę do warunków, które są. Choćby nam się wydawało, że ta nasza ziemia to jest już taki koszmar, że już nic na niej nie urośnie, no to sorry, mylicie się, urośnie, urośnie. Nie ma takiej ziemi, żeby na niej nie urosło. Kolejna, piąta już rzecz to posadź rośliny tak, żeby każda miała wystarczająco dużo miejsca na wzrost, na rozwój, żeby nawzajem te rośliny się nie zagłuszały między sobą, żeby sobie nie przeszkadzały we wzroście i wtedy one powinny mieć no, zadowalające warunki do rośnięcia. I tak, powiedziałam pięć takich kroków, które zapewne wydają Wam się oczywiste. Nie mówiłam nic o nawożeniu, nie mówiłam nic o, nie wiem, jakiejś nadmiernej pielęgnacji tych roślin. Zwróciłam Waszą uwagę na to, że żeby posadzić właściwą roślinę we właściwym miejscu, tak naprawdę. I mówię, że to wystarczy. I pomimo tego, że wydaje się to być oczywista oczywistość, to mało kto tak robi. Być może myślisz sobie teraz, że no to jest wszystko oczywiste, jasne, ale czy nie jest tak, że idziesz do szkółki, kupujesz roślinkę i biegasz z nią później po ogrodzie i myślisz, gdzie by tu ją posadzić? Bo to jest właśnie zupełne przeciwieństwo tego, co ja powiedziałam. Ja mówię, najpierw poznaj swoje miejsce, potem dobierz do niego idealną roślinę, która w tym miejscu będzie się czuła jak ryba w wodzie, bo to o to chodzi, na tym polegają ogrody bezproblemowe i mało obsługowe, że najpierw wiemy, co my chcemy, co pasuje w to miejsce, I dopiero później dobieramy do tego odpowiednią roślinę, która w tym miejscu będzie szczęśliwa. Jak będzie szczęśliwa, będzie w dobrej kondycji, to nie będzie chorowała, a jeżeli będzie chorowała, no to będzie te choroby znosiła lepiej. Można to porównać do takiego życia człowieka, nas. Co nam jest potrzeba, żebyśmy byli zdrowi, tak? No, trzeba by dobrze się odżywiać, trzeba by uprawiać sport, zachować w dobrej kondycji nasze ciało, wysypiać się, tak? No to takie oczywistości, nie mówię nic odkrywczego, prawda? Natomiast ma to ogromny wpływ na naszą kondycję. My mamy na to wpływ, bo oczywiście jest cała grupa rzeczy, na które wpływu nie mamy. Cechy jakieś takie osobnicze danej rośliny, czy nasze cechy genetyczne. To, że się, nie wiem, rodzimy z jakąś chorobą, ze skłonnością do jakiejś choroby, że nas dopada jakaś choroba i to są sytuacje, które są tak jakby w ogóle od nas niezależne. U roślin też tak jest. Są odmiany, nawet w ramach jednego gatunku są odmiany, które są bardziej podatne na choroby i są mniej podatne na choroby. Właściwie mogłabym Wam tutaj powiedzieć, że no jak chcecie mieć zdrowe rośliny, no to kupcie tylko takie, które nie zapadają na choroby, tak? Wiadomo, że jak kupicie sobie różę, no to będzie ta czarna plamistość liści. To, na co mamy wpływ, no to kupić na przykład te róże z A D R-em, które mają mniejszą skłonność, tak? Tak jakby genetycznie są lepiej wyposażone, żeby nie zapadać na tą czarną plamistość, ale czy to jest gwarancja, że one nie zapadną? No nie, no nie, dlatego że w tym roku mogą nie mieć, w następnym mogą mieć. To jest taka cecha gatunkowa, że kupujemy tą roślinę i tak jakby możemy z góry założyć, właściwie to taki pewnik, tak, <laughs> że jak kupimy różę, no to będzie miała czarną plamistość. Są wyjątki, ja tak patrzę po swoich różach, że na przykład okrywowe defery mam i nie mają czarnej plamistości. Myślę, że, że pewnymi mądrymi decyzjami jesteśmy w stanie sobie naprawdę ułatwić to nasze ogrodnicze życie, że rośliny dobieramy do miejsca, a nie odwrotnie. Nie szykujemy później i wymyślamy, jakby to dostosować nasz ogród pod tą królewnę, którą sobie kupiliśmy, no nie? Zdrowe kwiaty, bezproblemowe dbanie o te kwiaty jest tutaj bardzo tak jakby wprost proporcjonalne do tego, jak my to przemyślimy wcześniej. O, ciekawa jestem Waszego zdania, dajcie znać, co myślicie. Pa, pa, cześć!